Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, witam Was serdecznie w serii, którą postanowiłem wskrzesić po latach. Dlaczego to zrobiłem? Bo wielu z Was tak naprawdę nie ogląda mnie tylko i wyłącznie dla keto, ba, wielu z Was jest na wysokich węglach i mnie ogląda, dlatego że motywuje Was moja historia. A jeśli mnie oglądaliście, to wiecie, kim byłem sześć lat temu. Bankrutem totalnym, jedna firma zbankrutowała, druga firma zbankrutowała, a dzisiaj stać mnie na kupienie sobie koszulki zwykłej, a wtedy miałem tylko trzy pary portek, tak? I przechodząc do rzeczy, w dzisiejszym odcinku będziemy recenzować takie oto pozycje, które to, moi drodzy, nie są tylko i wyłącznie o keto. Są to różne pozycje, które czytam na co dzień, które mnie motywują do dalszego działania, które czynią ze mnie innego, lepszego, albo też gorszego, bo w sumie niektóre są do dupy, <laughs> przed czym was przestrzegę. Tylko ketoza, a nie jakieś suche wióry. Zaczniemy sobie od czterech książek. Dzisiaj będzie Przydaj się Arnolda, siedem zasad lepszego życia, Ketogenic Bodybuilding Roberta Sykesa. Tak to mniej więcej wygląda. Pokerowa twarz, czarne serce. Jest to książka zakazana w niektórych krajach, przez to, że po prostu... E, no możecie robić złe rzeczy, jak i dobre dzięki niej. trzydzieści trzy strategie wojny. Jeśli ktoś czytał czterdzieści osiem praw władzy, to mniej więcej wie, o czym będzie ta książka, aczkolwiek nie jest to to samo. Zaczniemy sobie od, od tej, którą reklamuje się jako zakazana literatura niczym <laughs> Mein Kampf od Hitlera, tak? Nie wolno tego czytać w niektórych krajach, zwłaszcza chyba w Chinach, z tego co wiem. O czym jest ta książka, moi drodzy? Jest to książka przede wszystkim o tym, jak stać się sukinsynem takim bezwzględnym, tak? Ale w niektórych e, sprawach życiowych będzie to wam bardzo pomagało. Gdyby chcieć to streścić, to powiedziałbym, że jest to książka bardzo mocno nastawiona na samorozwój, aczkolwiek pokerowa twarz i czarne serce są to tak jakby dwa takie różne filary, dzięki którym możemy być albo niezniszczalnym sukinsynem, albo niezniszczalnym świętym. I do tego te dwie rzeczy bardzo mocno nam się przydadzą. Napisała to pani Chin Nin Yu Chu Hu Hu chyba. W polskim niezbyt dobrze się to kojarzy, takie, takie hu, jak ktoś się zaczyna na hu, to tak średnio, nie? Ale dojdziemy do tego, czy pani hu jest hu, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o samą taką wartość tej książki, jeśli nigdy tak naprawdę nie zaczynałeś czytać żadnych książek o autorozwoju, o biznesie, kształceniu samej swojej takiej silnej woli, o filozofii wojownika, to uważam, że ta książka będzie świetną pozycją, bo to jest wręcz kompendium. Tutaj jest wszystko wręcz, czego potrzebujesz, żeby stać się <laughs> takim typowym sukinsynem właśnie. Jak wiecie, w moim słowniku sukinsyn nie jest to złe słowo. Jeśli nie miałeś styczności z tą książką, to prawdopodobnie jak po nią sięgniesz, to powiesz, ten kocur to jest jakiś idiota, co on czyta. <laughs> Bo pierwsze tak naprawdę z pięćdziesięciu do stu stron będą takim, będzie się lało coś takiego, taka nienawiść może, taki może, Jezu, to tak można robić? To takie w życiu techniki stosują ludzie? Telemarketerzy też tego używają, wszyscy w ogóle kierują się takimi rzeczami, ale jeśli przemyślisz później e, to, co było napisane, to sobie pomyślisz, kurde, przecież zawsze tak w sumie było, nie?
I tak jak mówię, dla świeżaków będzie to książka bardzo twórcza, będzie to książka, która zmieni światopogląd niektórych ludzi na pewno, zmieni nawet życie całe. Niemniej, jeśli już czytaliście bardzo dużo takich pozycji, to e, prawdopodobnie nie wyniesiecie kompletnie nic z tego, e, bo w pewnym momencie będziecie tak czytać, czytać, kurde, to tam było napisane wszechświat, tu jest napisane o Bogu, trochę podobne, trochę inaczej, e, ale w sumie fajna była ta książka, tylko że się nic nie nauczyłem z niej. Natomiast przejdźmy do oceny, żeby to tak dokładnie wyrazić. Żeby te recenzje były takie miarodajne, przygotowałem sobie według mnie takich pięć bardzo ważnych kryteriów. Nie wiem, czy tej kiedyś nie wywalę. Natomiast będziemy punktować od zera do dwóch w każdej tej kategorii. Drodzy Państwo, Pokerowa twarz, czarne serce, bardzo Wam się przyda ta książka. Jeśli czytaliście podobne pozycje, to pewnie nie będzie tutaj zbyt wiele informacji, które wniosą do coś do Waszego życia nowego. Natomiast jest to cholernie obszerny poradnik, jak po prostu stać się sukinsynem. Więc tutaj bez żadnych wątpliwości dwa punkty, czyli maksimum. Odkrywczość, tak jak mówię. Zastanawiałem się długo, co tutaj dać, ale muszę szczerze powiedzieć z mojej perspektywy, bo to jest moja recenzja, tak? Ja się <laughs> z tej książki niczego nie nauczyłem nowego. Przypomniałem sobie bardzo wartościowe informacje, więc tutaj muszę dać zero punktów. Językiem jest bardzo przystępnym napisana, czasem wkrada się jakiś humor, yy, czasem jest jakiś cytat motywujący, jakaś historia. Świetnie się ją czyta i każdy tak naprawdę będzie mógł z niej coś wyciągnąć, jeśli chodzi o tą taką trudność, o to opisywanie. Na pewno dwa punkty bym tu dał. Emocje. Niekiedy strona popchnie Was do działania. Jakiś cytat prawdopodobnie wywoła w Was jakieś pozytywne, może negatywne emocje. Niemniej książka gra na emocjach i w zależności czego szukasz, to potrafi ona poruszyć, dlatego dwójeczka. Natomiast e, koniec! Czy jakoś zaczęło mi się dłużyć podczas jej czytania? No niestety muszę przyznać, że pod sam koniec, a było to jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt stron, zaczęła mnie po prostu nużyć powtarzalność i tak naprawdę podsumowywanie tego wszystkiego samego, więc e, może niezbyt e, się jakoś specjalnie nudziłem, ale miałem takie, wiecie, <laughs> jest ten taki ruch, jeśli czytacie książkę, to jest takie, ile tam jeszcze? To tutaj <laughs> zdarzyło mi się tak zrobić. Jedyneczka. Siedem. Pokerowa twarz, czarne serce, siedem. Jest to bardzo dobra ocena. Kolejną pozycją będzie coś skierowane do moich bardziej widzów, czyli Ketogenic Bodybuilding. Jest to książka, która nigdy nie została wydana po polsku. Jest ona spisana w języku angielskim, A Natural Athlete's Guide to Competitive Savagery, czyli po prostu e, poradnik bycia dzikusem na keto, jak zbudować masę mięśniową na keto i e, jak to w ogóle osiągnąć i zrobić to w dobry sposób. Kim jest w ogóle Robert Sykes? Jest to e, kulturysta naturalny, który startuje w naturalach. Jest to człowiek, który w tym roku zdobył kartę pro. To, co tutaj prezentuję na tej okładce, to naprawdę jest nic przy tym docięciu, które zbudował w tym roku. Niemniej, moi drodzy, jest to książka bardzo, ale to bardzo surowo napisana.
I jest to klasyka wręcz gatunku, czyli taki typowy, chamski poradnik wszystkiego. Od tego, jak w ogóle zacząć nastawiać swój umysł na kulturystykę. To nie są tylko informacje o keto i jak trenować na keto, tylko jest to całe przygotowanie, tak? Najpierw mental, potem już e, trening, ograniczenie kalorii, potem już peak week, e, jak wyjść tak naprawdę z tego peak weeka, później do tego takiego reverse diet, tak? Czyli zwiększanie kalorii, żeby się nie zalać jak świnia i później robienie masy, tak? To jest naprawdę potężne kompendium i pozy są pokazane, jak pozować, w jaki sposób się ustawić na scenie, tak? Jak chować swoje braki, jeśli nie masz symetrii na przykład, to co robić? Tutaj wszystko macie to napisane z punktu widzenia kulturysty naturalnego na keto. To nie tak, że to jest tylko o kulturystyce, ale możecie się dużo tak naprawdę dowiedzieć też o diecie pod właśnie sport. Gdybym miał tak naprawdę w jednym słowie e, streścić podejście pana Roberta Sykesa, to jest to typowy radykał, czyli bardzo mocne ograniczenie, nie karniwor, ale jednak dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów węglowodanów, no czyli prawie nic tak naprawdę w diecie, tak? Da się coś ciekawego osiągnąć, jak widzicie, na tej diecie. Chyba że oszukuję, ale wątpię, <laughs> skoro w naturalach startuję, tak? Dużo jest właśnie, jak widzicie, takich wyliczeń, tego wszystkiego, co jest tak naprawdę dostępne w internecie, co możecie sami zrobić natychmiastowo. Trochę mam wrażenie, że jest pisana ta książka pod takiego dinozaura wręcz, który nie wie nawet, co to jest kalkulator kalorii i może <laughs> to wszystko obliczyć z tą książką po prostu na papierze z długopisem. Wydanie jest takie średnie, miękka okładka, bardzo łatwo się niszczy, bo ja bardzo szanuję książki, jeśli chodzi o to, natomiast dwie podróże do Wrocławia i już ta książka jest wręcz zmasakrowana. Bardzo surowo napisana też, bez humoru zupełnie żadnego, tak jakby to pisał Robert właśnie typowo na przy... O, są jakieś fajne rzeczy jednak. Typowo właśnie na przygotowaniach, czyli po prostu nie mógł kompletnie myśleć już o niczym innym, tylko o jedzeniu, <laughs> dlatego jest ona tak surowo wręcz spisana, bez humoru, bez niczego. Czy jednak warto po nią sięgnąć, to sprawdzimy już teraz przy mojej recenzji. Przydatność książki Roberta Sykesa oceniam na jedynkę około. Dlaczego? Dlatego, że wiele informacji, które ja z perspektywy człowieka, który ciągle kształci się w tematach keto, niektóre są po prostu nieco przestarzałe. Bazowanie na energii z tłuszczów nasyconych nijak ma się do tego, co mówią współczesne badania, że jednak mimo wszystko tłuszcze jednonienasycone są trochę bardziej wydajne. Więc przydatność na pewno jest tu ogromna, niemniej w niektórych tematach ja uważam, że można się wprowadzić w mały błąd. Wiadomo, że ta książka była pisana pod kulturystykę, ale można było też napomknąć o szybszych źródłach energii, tak? Że węglowodanów też można na keto trochę sobie dołożyć. Dalej, odkrywczość. No ja się w Polsce nie spotkałem z tak obszernym poradnikiem dla kulturystów naturalnych, jeśli chodzi o dietę ketogenną. Dla mnie odkrywczość tej książki jest to dwa. Ja nie nauczyłem się wielu rzeczy z tej książki nowych, natomiast jest bardzo odkrywcza, jeśli bierzecie ją do ręki i porównujecie z innymi książkami, więc daję dwójkę na spokojnie tutaj. Język. Większość z nas zna podstawy języka angielskiego, większość z nas gra w gry, mówię o mężczyznach i oglądamy filmy po angielsku, mówię o kobietach i mężczyznach. Niemniej, jeśli chodzi o skomplikowanie tegoż języka angielskiego I same konstrukcje zdań, uważam, że jest to taka średnia tru- trudność. Większość tego zrozumiesz, niemniej będziesz miał taki moment, w którym sobie weźmiesz telefon i sprawdzisz po prostu, co to słówko znaczy. Dałbym jedyneczkę. Emocje absolutnie żadnych, tak jak mówię, Robert chyba pisał e, tą książkę podczas przygotowania do zawodów. Zero humoru, surowizna, e, komuś się to może podobać, komuś może się to nie podobać. E, ja uważam, że książka jednak powinna w jakiś sposób ruszać człowieka, albo to do działania, albo e, go rozśmieszać. Powinna mieć jakąś wartość dodaną. Tutaj nie ma <laughs> absolutnie niczego. To jest tak, jakbyście czytali słownik. No i koniec! Akurat do tej książki podszedłem z takim nastawieniem, o, co to? On więcej ode mnie wie? A gdzie to prawda? Więc nie miałem czegoś takiego, że chciałem pominąć, tylko raczej miałem coś w stylu eee, to to wiedziałem, to to wiedziałem, to to wiedziałem. Więc koniec, nie oczekiwałem końca tej książki. sześć punktów, czyli dobra książka. Jeśli chodzi, moi drodzy, o najnowszą książkę Arnolda, jest to absolutna świeżynka, z tydzień może jest w księgarniach. siedem zasad lepszego życia. Jeśli sięgacie po tą książkę i myślicie, o, to pewnie będzie Pamięć absolutna, albo e, ta wcześniejsza książka Arnolda, sama jego tak naprawdę motywująca historia. Nic bardziej mylnego, moi drodzy, bo to jest bardziej poradnik życia, bym powiedział. Przydaj się, czyli tak naprawdę książka bazuje na słowach ojca Arnolda, który kiedyś mu to powiedział: jak jesteś smutny, Arnold, to wiesz co zrób, żeby nie być smutnym? Przydaj się komuś, tak? Czyli to, co ja mówię, nie wiem, taka moja filozofia życiowa w sumie od bardzo dawna, odkąd prowadzę ten kanał, czyli posługa innym, tak? Jeśli służysz innym, to nie ma naprawdę nic lepszego i bardziej satysfakcjonującego w życiu niż właśnie to, bo to zawsze do ciebie wraca. Niemniej Arnold rozpisał się na całą książkę tej filozofii i głównym trzonem tej książki jest właśnie tych siedem takich postulatów zasad lepszego życia. Arnold jest to już człowiek bardzo dojrzały, przeżył swoje, tak naprawdę trzy góry zdobył swoje, czyli co? Karierę w kulturystyce, w sporcie, karierę w aktorstwie i karierę w polityce, nawet był gubernatorem. Jest to więc człowiek, uważam, który może coś powiedzieć o życiu i jak być szczęśliwym. Wydanie przepiękne, tłoczone napisy, twarda oprawa, tak jak lubię, zapach jest niesamowity, zapach jest niesamowity z tej książki. Oczywiście nie, nie znajdziemy tutaj żadnego koloru, żadnych jakichś takich przepięknych, wiecie, zdjęć, bo to nie jest jego biografia, tak jak w Pamięci Absolutnej było, którą polecam książkę. I tak, co jeszcze chciałbym powiedzieć? Ludziom w moim wieku, czyli rocznik dziewięćdziesiąty, będzie się czytało tę książkę fantastycznie. Będziecie się z różnymi tak naprawdę historiami sami utożsamiać, natomiast im młodszy człowiek, tym z większą odrazą może to czytać. Dlaczego? Dlatego, że Arnold po prostu powie wam jedno. Weź dupę w troki do cholery, bo jak cię kopnę w te jajca leniwe, to zaraz wstaniesz. Dzisiaj już się tak nie mówi, tak? Dzisiaj jest dobrze, wszystko, dwójkę dostajesz w szkole, nic się nie dzieje, naprawdę, ja i tak cię kocham, albo coś takiego.
Wojna wybuchła? O nie, synku. Ty jedziesz za granicę, czekasz, aż się skończy i wtedy wracasz. Ja cię nie puszczę na front. No Arnold by tego nie pochwalał, <laughs> dlatego tak jak mówię, przygotujcie się w zależności od wieku. Siedem zasad lepszego życia. Jest to książka bardzo lekka, ale to opowiem o tym już właśnie teraz. Tak jak mówię, Arnold pisze do określonej grupy wiekowej, może inaczej, do obydwu grup wiekowych wydaje mi się, że pisze, natomiast jedną bardziej opierdziela. <laughs> Raczej wskazuje na problemy jednej grupy, aniżeli innej. Jednakowoż uważam, że każdemu przydadzą się tak ponadczasowe rady, jak yy, siedem zasad lepszego życia. Uważam, że jest bardzo przydatna. Nawet jeśli uważasz, że a co mi tam powie jakiś stary dziadek, co tam kulturystykę w latach siedemdziesiątych uprawiał, to według mnie bardzo pozytywnie się zdziwisz, nawet jeśli nie masz żadnego połączenia ze sportem, bo Arnold był każdym, tak? Był i aktorem, był i politykiem, był i sportowcem, więc on, ten człowiek dogada się z każdym i takim właśnie językiem pisze. Odkrywczość? Nie jest jakoś specjalnie odkrywcza ta książka. Yy, uważam, że no... <laughs> odkrywczość dla mnie na poziomie jedynki, dlatego że jeśli mnie znacie, to wiecie, że bardzo dużo w życiu filozofii przerobiłem. Sokratesa, Platona, Konfucjusza, liznąłem też Kanta, Dantego, no długo by wymieniać. Dlatego dla mnie nie jest jakoś ogromnie odkrywcza e, ta książka, jednakowoż fajnym językiem jest napisana. Filozofowie, umówmy się, tak nie pisali. Język, to nawet nie, nie ma co, już pierwsze dwa punkty tak naprawdę zdradziły, co myślę o tym języku. Bardzo prosty, bardzo dosadny, niekiedy wręcz mocny. Przemawia do mnie ta książka. Jest to e, językiem świetnym jest napisana, ale Arnold to Arnold, każdy go zna, tak? Emocje. Miał Arnold momenty, w których poczułem takie puf, puf, dobrze, damy sobie radę, nie? Dla mnie na jedynkę, ale niektórzy prawdopodobnie daliby tu dwójkę i wcale bym się nie zdziwił takim wynikiem. Natomiast koniec! Czy czekałem końca, czytając tę książkę? Bezapelacyjnie, bez zastanowienia, dwójka. Dlaczego? Tak jak mówię, no Arnold jest wirtuozem, jest po prostu skurczysyńskim manipulantem, który uwielbia po prostu atencję, stąd <laughs> złapał mnie w te swoje sidła swojego, swojej manipulacji, swojej atencji i nie pozwolił mi wręcz wychodzić z niej, aż ją do końca przeczytałem. Mocna ósemka, uważam, że jest to bardzo dobra, wręcz świetna książka. W większości ludzi będzie się ona podobała, bo Arnold, tak jak mówię, był każdym i przemówi do każdego. Arnolda mamy już za sobą, więc zaczynamy, moi drodzy, z ostatnią pozycją. Wydaje mi się, że najbardziej, może nie kontrowersyjną, ale taką bolesną, tak? trzydzieści trzy strategie wojny Roberta Greene'a. Cokolwiek Robert Greene nie napisał w życiu i co, czegokolwiek nie czytałem, to zawsze miałem takie wrażenie, że czyta się je z taką lekką odrazą, bo Robert się nie pierdzieli w tańcu, tak? On pisze, jak jest naprawdę. Czyli tak jak człowiek został stworzony, tak jego strategię opisuje. I tak jak w swoich czterdziestu ośmiu prawach władzy, tak w trzydziestu trzech strategiach wojny zbyt wiele się nie zmienia.
Co, moi drodzy, mamy w tej książce? Wydanie jest absolutnie poprawne, bym powiedział. Twarda okładka. W czterdziestu ośmiu prawach władzy mi się ten, to złoto mi się zdrapało po jakimś tam użytkowaniu. Tutaj pewnie będzie to samo, bez obrazków, więc ludzie, którzy nie lubią czytać, będą mieli tutaj nie lada przeprawę, bardzo ciężką, bo samo czytanie was czeka. I dużo nie będę tutaj mówił. Jeśli lubicie tak naprawdę poznać człowieka typowo od podszewki, tak czysto biochemicznie, filozoficznie, to będzie to świetna książka dla was. Wydaje mi się jednak, że jeśli czytaliście czterdzieści osiem praw władzy, to nie będzie ona jakoś potężnie twórcza dla was, aczkolwiek na pewno przyda wam się w biznesie. Pokażę wam naprawdę dużo technik, które pozwolą wam bez jakiegoś specjalnego naruszenia przeciwnika powiedzieć mu, że wy i tak wygracie. Natomiast, żeby nie zdradzać, no bo nie będę wam teraz pokazywał wszystkich tak naprawdę po kolei tych strategii, pokażę wam, jak wygląda struktura tej książki. Jest podzielona na trzydzieści trzy tak naprawdę strategie wojny i dajmy na to tutaj, podziel swoje siły. Strategia kontrolowanego chaosu. Krótki opis na sam początek. Każda strategia jest podzielona właśnie na podstawy, później cytat jakiś mądry od różnych wodzów i na samym końcu zobrazowanie tego, jak to może wyglądać w praktyce i wypowiedź autorytetu. Przejdźmy do oceny. Jest to książka bardzo przydatna, aczkolwiek jeśli czytałeś czterdzieści osiem praw władzy, to e, uważam, że bardzo mało wniesie do twojego życia. Niektóre te prawa miałem wrażenie, że były takie trochę na siłę pisane, <laughs> wiecie, na fali popularności czterdziestu ośmiu praw władzy. Odkrywczość dla mnie nie była jakoś specjalnie odkrywcza. Jeśli czytaliście sobie twórczość Sun Tzu, Sun Pina, to jak będziecie zaglądać do tej książki, to tak będzie, gdzieś to już było, gdzieś to już było, tylko to jest takie zaktualizowane w przystępnej formie dla człowieka na dzisiejsze czasy. Język. Robert Greene nie ma prostego języka, to trzeba wiedzieć. Nie jest to jakiś specjalnie trudny język, aczkolwiek znajdziecie tutaj nawet jakieś archaizmy takie językowe, jakieś takie pierwej, wiecie, strawa i takie <laughs> rzeczy tam, nie? No ale książka tak naprawdę celuje nie tylko we współczesność, ale i wojna jest ponadczasowa, tak? Więc mogą się tutaj takie słowa znaleźć. Da się to czytać, niektórych ten język znudzi. Emocje. Choćbyście nie wiem, jak czytali Roberta Greene'a, to albo e, poczujecie w pewnym momencie odrazę, albo <laughs> poczujecie w pewnym momencie strach nawet. Są to dzieła, które poruszają wręcz do wnętrza i każą się zastanowić. No dajmy na to, o. Jeśli uderzysz pierwszy, nim przeciwnicy zdążą pomyśleć lub się przygotować, wytrąci to ich z równowagi i łatwo popełnią błędy. Kolejny szybki, niespodziewany manewr wywoła nową falę paniki i zamętu. I człowiek się zastanawia, kurde, czy ja faktycznie chcę być takim sukinsynem złym? A może to powinienem być bardziej egoistyczny i dbać o swoją dupę, a nie martwić się swoim wrogiem. I koniec! Niestety nie będę was okłamywał, ale zdarzyło mi się tak. dwudzieste piąte prawo. To ile tych praw jeszcze? O Jezu, może jest spis treści chociaż. Nie ma spisu treści! Sama treść jest tutaj, nie? <laughs> Po, po kilku prawach sprawdzałem, ile tam jeszcze do końca, bo e, tak jak mówię, jest troszeczkę odtwórcza ta książka. E, jak widzicie, nie jest jakoś specjalnie odkrywcza. Jeśli czytaliście poprzednie treści e, Roberta Greene'a. No ja nawet dam zero, powiem wam, bo nudziłem się trochę czytając tę książkę.
Niemniej nie wszyscy będą się przy niej nudzić, tym bardziej ci, którzy nie znają twórczości Roberta Greene'a. I to już, moi drodzy, koniec. Wiecie, że ja was nie proszę o jakieś tam łapki, ale jeśli tym razem mi dacie na sam koniec, to będę wiedział, że po prostu chcecie wiedzieć, co czytam i co warto tak naprawdę poczytać. A teraz co? Jezu, Arnold poleciał. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w tym odcinku. Niezależnie na jakiej diecie jesteście, jakie książki czytacie, życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka i koniec! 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 Tylko keto. Koniec! Tylko keto. Koniec! Tylko ketoza. Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, jeszcze życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Koniec!